Cześć! No bo słuchajcie, dopiero parę dni temu sobie uświadomiłem, no bo nie miałem czasu, kiedy... Mój pancio nie miał czasu, kiedy tego nagrać. No, bo był na podwórku, przecież są wakacje. No i dzisiaj robimy 24 godziny na zielono z okazji pierwszego dnia lata. No i już jestem w swoim ubranku. No i zaczynamy. Co my mamy tam zielonego? Do jedzenia oczywiście. I no to właśnie większość warzyw. <clears throat> Sałata, może jakiś seler. I no nie było tak źle. Dobre, dobre, tak. Ach, wyjdę sobie na spacerek i... No i znaczy mnie nikt nie będzie widział, bo jest trawa, nie? <laughs> A jak miło jest na spacerze. Przetestuję tą koszulkę. Halo, proszę pani. Albo mi się wydaje, albo to trawa do mnie mówi. No bo tak jest. Nie. I chyba zadziałało. I dalej mam nadzieję, że jakaś pszczółka się do mnie zaraz nie przyczepi. O nie, chyba wykrakałem. Pszczoła mnie goni. Aaaa! Ale tu nie ma kwiatków. Dobra. Nie, porządliła mnie. Nie, patrzcie, jak jestem czerwony teraz. I teraz pamiętam, co mi Cordelius mówił. A ja! Supermoce zaczynają działać. Jej, zadziałało, znowu jestem sobą. Ciekawe, o co tutaj chodziło tej pszczółce. Słuchajcie, mówię, to będzie moja nowa przyjaciółka, wiem, mówi. Nikt ją nie lubi, więc ona będzie moją, więc ja chcę być jej przyjacielem. No chcę być, tak, ale będę wam tłumaczył, co ona mówi. No. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Za chwilę idę spać w mojej zielonej piżamce, bo już jest wieczór, bardzo długo byłem na świeżym powietrzu. Sorry za taki długi.